Cześć, witam Was serdecznie już chyba w trzecim odcinku z cyklu Budowa szafki. Jest to chyba już ostatni odcinek. Tak mi się wydaje, chociaż pozory mogą mylić. Mnóstwo jeszcze pracy przede mną, ale są dwie szafki. Nie będę Wam pokazywał przecież na każdego etapu z dwóch szafek, tylko pokażę Wam proces, jaki tutaj przebiega tych prac na jednej szafce. Pozostało przykręcić prowadnicę, wykonać szufladę i obłożyć to wszystko deskami. I tak po tych słowach, które wypowiedziałem, wydaje się, że to jest banał. No niestety, deski są zbyt duże. Będę je przycinał tutaj na miejscu, tak żeby je wpasować idealnie. Będziemy przycinać kąty na tych deskach, żeby one się spotkały idealnie tutaj w odpowiednim miejscu i ta szczelina, najlepiej, żeby jej nie było, ewentualnie ta szczelina łączeniowa, żeby była jak najmniejsza. Bardzo mi na tym zależy. Deski oczywiście będą szczotkowane i olejowane, czyli zachowujemy styl wykończenia dokładnie taki sam, jak podczas prac przy łóżku, jednym czy drugim, bez znaczenia. Dokładnie ten sam styl tutaj zastosuję. Drewno, które używam w tym projekcie, w tym i w ostatnich projektach, to jest zwykła sosna. Często pytacie, co to za drewno, bo wygląda zajebiście. Tak, wygląda zajebiście po olejowaniu i po szczotkowaniu. A jest to zwykła sosna. Myślę nad pewnym eksperymentem podczas kolejnych prac, które będę wykonywał i podczas kolejnych projektów, które będę realizował, żeby trochę pokombinować z tym drewnem i może zastosować, no nie wiem, dąb, może orzech, a może wy podpowiecie mi, jaka byłaby konfiguracja najciekawsza po olejowaniu to drewno, które bym zastosował, wyglądałoby na jeszcze lepsze niż właśnie ta sosna. Piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekawy, a ja tymczasem już nie przedłużam, przechodzę do pracy i prawdopodobnie słyszymy się już na końcu odcinka. Serdecznie zapraszam na film i życzę miłego oglądania.
I never really know what's going on. Look at Me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
No i w tym momencie mogę Wam pokazać już finalnie, jak szafeczki się prezentują, oczywiście jeszcze bez szuflady, tylko dlatego, że bardzo dużo mam pytań odnośnie szuflad i chciałem poświęcić szufladom zupełnie osobny odcinek. Odcinek, w którym Wam pokażę, no już może nie montaż prowadnic do szafki, ale rozmierzanie szuflad, rozmierzanie i montaż tej części wypinanej tej prowadnicy. Także są to rzeczy, które chciałbym Wam szczegółowo pokazać w kolejnym odcinku. A dzisiejszy odcinek już będziemy kończyć. Szafeczki wyglądają następująco. Wyglądają bardzo fajnie.
Podobają mi się, powiem szczerze, że podobają mi się te szafki i będą wyglądały przy łóżku naprawdę całkiem zacnie, tym bardziej, że no, stylistycznie nawiązują jako komplet z łóżkiem, a więc będą się prezentować bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o wykończenie desek, zastosowałem, bo tutaj też było wiele pytań, zastosowałem olej z Altaxa. Jest to olej, który jest przeznaczony do stosowania również wewnętrznego, a więc nie ma jakichś tam związków szkodliwych, które wpływałyby negatywnie na nasze zdrowie bądź samopoczucie. Jeżeli chodzi o konstrukcję stalową, no to chyba wszystko było pokazane, także tutaj nie ma nic wiele już do opowiadania. A ja już będę się z Wami żegnał. Tradycyjnie zapraszam na grupę facebookową, Instagrama, Giełdę Stalowych oraz na TikToka. Wszystkie linki w opisie pod filmem. Do zobaczenia. Cześć!